Dzisiaj, proszę Państwa, tak się składa, że wszystkie utwory muzyczne doskonale ilustrują tematy, które będziemy bądź też poruszamy, no bo myślę, że jak się pojawia Piotr Nisztor w drzwiach jakiegoś urzędu, to wszyscy się pytają, co ty tutaj robisz, <laughs> bo już czują pismo nosem, że będzie um, tak.
Dziennikarz śledczy Telewizji Republika, witamy serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Cześć, witaj. Na twoim X-ie taki wpis. Kanapki, apartament w Chorwacji i plagiat doktoratu. O tym, za co sąd skazał nieprawomocnie Stanisława Gawłowskiego, niegdyś prominentnego polityka P O, dziś ściśle jawny. I tutaj reportaż Cezarego Gmyza.
Na pięć lat, na pięć lat.
Słuchaj, opowiedz, opowiedz o tej historii, bo ja myślałam, że ja nie dożyję takich czasów, że ta osoba zostanie właśnie oceniona sprawiedliwie.
No, ja mogę powiedzieć tylko tyle, to chyba niewiele osób się spodziewało, a sam Stanisław Gawłowski wierzył do końca, że ta doktryna Neumanna będzie obowiązywać, czyli jak jesteś w Platformie,
Oni niesłychaną pewność siebie mieli, nie? Taki...
jak jesteś, jak jesteś w Platformie, to nic się nie stanie, chociaż Stanisław Gawłowski z tej Platformy, no można powiedzieć, wyleciał, bo on jest tylko, czy jest zawieszony obecnie w klubie Koalicji Obywatelskiej, ale ta cała historia to historia, która zaczęła się jeszcze za rządów Platformy i P S L u, bo, bo to wtedy w jednej z nieistniejących już dzisiaj instytucji w Zachodniopomorskim do, zaczęło dochodzić do ustawiania właśnie przetargów na, na tą infrastrukturę wodną, czyli no strategiczną. Przy każdej powodzi się o tym dyskutuje. Kiedy powodzi nie ma, no to się o tym zapomina, a to jest sprawa, na którą naprawdę trzeba zwracać uwagę. No i tu się okazało, że za rządów Platformy i P S L u prowadzono to postępowanie, Centralne Biuro Antykorupcyjne, wtedy Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego się tą sprawą zajmowała i nazwisko Gawłowskiego w tej sprawie się nie pojawiało. Kiedy doszło do zmiany władzy i Centralne Biuro Antykorupcyjne przejęło sprawę, no okazało się, że tym głównym zawiadowcą całego procederu miał być właśnie Stanisław Gawłowski i wówczas zaczęły się, no, można powiedzieć, poważne działania. Nie wiem, czy pamiętacie, jak Stanisław Gawłowski był prowadzony do aresztu, bo przecież on tam w tym areszcie spędził trzy miesiące.
Trzy miesiące odpoczywał, tak?
Więc, więc zresztą, żeby było jeszcze ciekawiej, to za Stanisława Gawłowskiego, za jego działania w tym areszcie został skazany jeden z, ze strażników więziennych. Za, za pomoc, jaką mu udzielał, telefon, jaki mu przekazywał w czasie pobytu w celi. Więc tam tych wątków jest bardzo, bardzo dużo, ale ta kluczowa rzecz to jest,
Ładne rzeczy, no. Znaczy, bo to, mówiąc krótko, tysiąc sto tomów akt. Ogromny, o, ogromny proces, ogromny materiał dowodowy, no i sędzia nie miał, nie miał tutaj wątpliwości, skazał na karę większą niż chciała, niż żądała prokuratura. To się naprawdę rzadko zdarza.
no to jest w ogóle jakiś ewenement, ale to, co jest jeszcze w tej sprawie najciekawsze, to po pierwsze, że sędzia, który, sędzia Kasicki, który ten wyrok wydał, to jest sędzia, który, no właśnie, który nie ma nic wspólnego z PiS-em, to znaczy te, ta cała narracja Stanisława Gawłowskiego o tym, że to są działania polityczne, że, że to jest w ogóle brzydki, zły, ohydny PiS, który chce go wsadzić za kratki, została rozbita w pył podczas uzasadnienia ustnego tego wyroku, bo sędzia Kasiński się odniósł do tej, do, do, do tej, no można powiedzieć, linii obrony Gawłowskiego.
W Iustitii. <laughs>
I tutaj,
Obrońcą był mecenas Roman Giertych, to trzeba złośliwie podkreślić.
no, tutaj
<laughs>
Czemu złośliwie rzeczowo powiedziałeś?
akurat, tutaj,
No był to był, no.
ale
O,
A że mu się...
Adrian, ty się
no sukces to to nie jest.
<laughs>
uśmiechasz, ale Roman Giertych od pewnego czasu nie pokazywał się w towarzystwie Stanisława Gawłowskiego, tylko skierował na ten front swojego, no można powiedzieć, człowieka, czyli byłego ministra nomen omen gospodarki morskiej, czyli niejakiego, niejakiego Wiecheckiego.
O. No, na wodzie się zna.
I to on był tym, który razem z Gawłowskim na sali sądowej ten wyrok usłyszał. Więc no tutaj Roman Giertych, jakkolwiek to zabrzmi, ja to trochę powiem z przekąsem, no ale to być może miałoby to bardzo zły na jego wizerunek wpływ, gdyby pokazał się w towarzystwie Gawłowskiego i taki wyrok musiał komentować po wyjściu z sali, bo przecież pięć lat dla Stanisława Gawłowskiego to jest naprawdę no, szok, ale to oznacza, że no, jednak mimo wszystko gdzieś ten chory i, i, i niedziałający system sądowniczy no, funkcjonuje, bo, bo to,
No ale właśnie dla, dlaczego tutaj nie zadziałała ta doktryna Neumanna? Przypomnę, dopóki będziesz w Platformie, to będę cię bronił jak niepodległości, bo działacze Platformy no mieli w sądach taki, w, w dużym cudzysłowie, immunitet, czy, czy, czy zapewnienie bezkarności.
no to ja już, ja już mówiłem, że
Czy to jest ta, ta, ta kasta sędziowska jednak im mówi, że no radźcie sobie sami, chłopcy, czy, czy jak to jest?
no, Stanisław Gawłowski w Platformie już nie jest. Zresztą warto też powiedzieć, że Stanisław Gawłowski jest, można powiedzieć, tym, który gdyby chciał się podzielić swoją wiedzą o tym, jak funkcjonuje ugrupowanie Donalda Tuska, to mogłoby być to koniec tego ugrupowania.
A właśnie. Były sek- sekretarz generalny, czyli druga osoba w partii.
Sekretarz generalny, czyli człowiek, który zna wszystkie tajemnice partii, człowiek, który za rządów Platformy i P S L u był wiceministrem środowiska. Wydawałoby się taka no, mało znacząca może funkcja, nie konstytucyjny minister, tylko wiceminister i to jeszcze środowiska, ale za to z jakimi kompetencjami, bo on wtedy, ja pamiętam, sam go opisywałem Rzeczpospolitej, jego działania, on nadzorował wtedy Bank Ochrony Środowiska, on nadzorował Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Zresztą wczoraj rozmawiając w Republice z Cezarym Gmyzem na temat właśnie Gawłowskiego, to przypomnieliśmy taką historię, o której niewiele osób pamięta, że Gawłowski, będąc wiceministrem środowiska, miał taką asystentkę, bardzo sympatycznie wyglądającą panią, która rozwiodła się z mężem, który się okazało został skazany za udział w zorganizowanej grupie, którym był gang młotkowców, czyli tych, którzy napadali na jubilerów w Niemczech i czyli rozbijali po prostu młotkami witryny sklepowe. Wszystko, co na tych witrynach się tam znajdowało, było przez nich kradzione i uciekali do Polski.
To w eleganckich
Więc
Czekaj, ale co, i co z tą panią asystentką?
kręgach pan Stanisław Gawłowski się, się obracał.
To kończąc już.
no i ta pani asystentka, i ta pani asystentka była wówczas w Radzie Nadzorczej jednego z wojewódzkich funduszy ochrony środowiska, bodajże wtedy w Szczecinie.
A.
Więc jakby to taka trochę, można powiedzieć, historia, o której długo było, można byłoby mówić.
Może była ozdobą tego, te, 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 e,
Młode wilki, młode wilki. Tak się najbardziej chyba przypomina takie skojarzenie z filmem.
sko,
Za chwilkę, no, to,
No,
skoro tak sympatycznie wyglądała, to była ozdobą tego, tej Rady Nadzorczej.
to Piotr, to na koniec, Piotr, poczekaj, czekaj, ja tylko chciałam tylko dopytać, czy jest szansa, żeby ten wyrok się uprawomocnił?
E, krótka przerwa.
Króciutko proszę, powiedz.
ja jestem wręcz pewien, że ten wyrok się uprawomocni. Może się lekko zmieni, ale ja jednak wierzę, że przy takim, przy takim uzasadnieniu, takich dowodach nie ma możliwości, żeby cokolwiek się zmieniło.
No, zobaczymy. To ja mam wątpliwości, będziemy, będę pytał po krótkiej przerwie muzycznej.
Tak, teraz say with your body, więc powiedz to swoim ciałem, Adrianie. Y, cisza na chwilkę w studio, natomiast my słuchamy muzyki z Piotrem Nisztorem, jeszcze porozmawiamy.
Wracamy do rozmowy z Piotrem Nisztorem, dziennikarzem śledczym Telewizji Republika. Ja wyraziłem e, pewną wątpliwość, czy może nie, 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 jestem nie, niewiernym, niewiernym Tomaszem, jeśli chodzi o e, uprawomocnienie wyroku dla Stanisława Gawłowskiego, bo e, minister e, sprawiedliwości, pan Waldemar Żurek, e, czystki robi w sądach i między innymi w sądzie w Szczecinie zrobił.
No to się załóżmy, Adrianie, i zobaczymy. Uprawomocnieniem. Czyli w mateczniku.
Zawiesił póki co prezesa i wiceprezesa, ale akurat nie tego, nie tę panią wiceprezes sędzią, którą złapali na, na jeździe, na, tam, no, uprzejmie mówię, pod wpływem, tak, w Porsche, które <laughs> nie wiadomo skąd ma, bo nie zadeklarowała w, w oświadczeniu majątkowym.
Pod wpływem, tak? O rany.
No właśnie, ale to, to co pan minister Żurek robi, no powiem szczerze, budzi, budzi moje obawy, bo to, to tej czystka to jedna rzecz, ale druga rzecz to, co on mówi, że sędziowie mają być pociągani za, do odpowiedzialności za to, że sądzili.
Kary mają finansowe płacić tutaj.
Kary finansowe, że pan sędzia, znaczy, przepraszam, pan minister odwołuje domniemanie konstytucyjności. No w ogóle nie, niebywałe rzeczy póki co mówi, ale co, co dalej będzie, Piotrze?
No, myślę, że będzie tylko coraz większy chaos w sądownictwie i coraz ostrzejsze działania ministra Żurka, bo ta konferencja, która była kilka dni temu prasowa, która dość długo trwała i na której no, naprawdę pojawiły się różne nieprawdopodobne wątki, To ja mogę powiedzieć tylko tyle, no, minister Żurek doskonale wiedział, w co wchodzi i Donald Tusk doskonale wiedział, kogo na to stanowisko mianuje, no bo to jest człowiek, który przecież ma w sercu wielką wendettę do bardzo wielu ludzi, do tych, którzy na przykład przeprowadzili na niego zamach tą maszyną czyszczącą.
Maszyną <laughs> myjącą.
Więc no, ja, ja mogę powiedzieć tylko tyle. No, to jest człowiek, który ma po prostu doprowadzić ten terror praworządności do przynajmniej, może nie do końca, ale do przodu. I myślę, że tutaj będą tego typu działania widoczne, może nie każdego dnia, ale pewnie dość często będziemy widzieli zawieszanych sędziów, uderzenia w tych, którzy według obecnej uśmiechniętej koalicji sędziami być nie powinni, no bo nie są z tego klucza kastowego, układowego, który, który przez lata rozdawał karty po osiemdziesiątym dziewiątym roku sądu.
No dobrze, ale to wszystko w, w, wymaga zmian ustawowych,
Ale to dzisiaj w wywiadzie, dzisiaj w Rzeczpospolitej wywiad z ministrem Żurkiem i on tam mówi o tym, że taki projekt jest ustawy przygotowywany dotyczący właśnie zmian w sądownictwie. No i że on będzie przedstawiony prezydentowi, który już nowemu prezydentowi.
którego nie podpiszę. No i...
No właśnie, no i teraz co będzie? Wyjdzie Donald Tusk, wyjdzie minister Żurek, wyjdą ci uśmiechnięci przedstawiciele rządu i powiedzą, no my chcieliśmy, ale prezydent nie chciał, więc będziemy tutaj robić
A, to, to,
Czyli będzie tak po
tak,
to, to, to czyli pan, pan minister Żurek jest od tego, żeby gadać i, i robić, że tak powiem, du, dużo zamieszania, a nie żeby coś rzeczywiście robić.
staremu, tak?
Nie no, myślę, że jednak mimo wszystko on jest po to, żeby tutaj zrobić to, czego nie chciał Adam Bodnar, bo jednak mimo wszystko Adam Bodnar przebił daleko bandę i, i łamał prawo, ale minister Żurek może być jednak liderem w tym porównaniu ze swoim poprzednikiem, jeśli chodzi o kwestię łamania prawa, więc no, zobaczymy, jak faktycznie te działania będą wyglądać. Prawda jest taka, no, Waldemar Żurek nie ma żadnych skrupułów. A jeszcze jeśli dosypiemy do tego trochę tej wendety, tej zemsty, tej nienawiści, o której przecież wielokrotnie mówił, czy było ją widać w wywiadach, no to, to, to czeka nas naprawdę w sądach gigantyczny chaos, bo
No ale jak będą sądzić sędziowie? No przecież jeżeli jest taka presja ze strony ministra sprawiedliwości, no to w jaki sposób wydawać wyroki, które nie będą po jego myśli?
No dzisiaj rano trzy i pół tysiąca sędziów tych powołanych po osiemnastym roku przyszło do pracy, czy za chwilę przyjdzie, no i co?
Tak, no, no właśnie.
Będą...
Czy otworzą im drzwi, czy dadzą im klucze w ogóle do pokoi, czy komputery?
E, b, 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 czy, b, b, ale jak oni mają wydawać wyroki w, w, z takim piętnem, że mogą być za to ukarani?
No. Finansowo.
znaczy to jest, to jest w ogóle sytuacja, która no, niszczy wewnętrznie nasz kraj. Znaczy, trzeba pamiętać o tym, że wymiar sprawiedliwości, jego stabilność to jest podstawa, w ogóle fundament państwa prawa, państwa demokratycznego, silnego państwa. Przecież bez wymiaru sprawiedliwości, który działa, no, nie można prowadzić żadnych działań de facto. Znaczy, jeśli ktoś chce niszczyć kraj wewnętrznie, no to wymiar sprawiedliwości jest, można powiedzieć, tym sercem, no bo bez wymiaru sprawiedliwości państwo praktycznie przestanie działać.
Nie działa, no tak.
I to jest
Sprawiedliwość jest ostoją
No i do...
najważniejsze.
mocy Rzeczpospolitej, jest na największym sądzie w Warszawie napisane.
Tak. Ale to do Wery Jurowej może się zwróćmy z tym problemem, może nam pomoże, prawda?
Musimy stawiać... Na pewno, na pewno.
Mm, no, dzięki Piotrze.
Dziękujemy serdecznie. Piotr, Piotr
Dobrego dnia, Piotrze, życzymy.
Bardzo dziękuję również, życzę wam dobrego dnia.
Nisztor.
I do zobaczenia szóstego na zaprzysiężeniu.